Dzień dobry. Ale fajna pogoda jest, nie do wiary.
Gdzie idziemy?
Do ósmej rano. O dziesiątej rano.
Jak ocenisz ósmą rano?
Chlebek był dobry, tobie nie smakował, mi smakował. Ja lubię taki chlebek z chrupką skórką.
I kwaśną skórką.
Nie była taka kwaśna, gorzka była tylko. Lekko.
Od jeden do dziesięć?
Siedem. Sześć. Na dziesięć trzeba zasłużyć, no.
Sześć? No, ja też myślę, że sześć.
No. Ja nie wiem, jak to się stało, bo ty jadłaś jajecznicę, a ja mam jajecznicę na łydce. Ja szedłem przez pół miasta z jajecznicą na łydce, rozumiem. Ale fajna pogoda jest, nie do wiary.